Witajcie kochani w Dniu Pańskim. Dzisiaj niedziela Chrztu Pańskiego i zerkamy do fragmentu Ewangelii według świętego Marka. Z nieba odezwał się głos: Tyś jest mój Syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. Rozważając Słowo Boże, przypomniało mi się wiele sytuacji, w których dowiedziałam się, że Bóg upomniał się o mnie. Że były takie miejsca, tacy ludzie, takie sytuacje, w których Bóg przez kogoś upomniał się o mnie. Powiedział sam Bóg o mnie dobre słowo, przez kogoś. I pomyślałam sobie, że to ojcostwo Boga polega również na tym, że On się do nas przyznaje, tak jak dzisiaj w Ewangelii przyznaje się, to jest mój syn. Bóg to mówi, to jest niezwykłe słowo. Tak On też przyznaje się do każdego z nas. I chciałabym Was dzisiaj zachęcić, zaprosić, żebyśmy podziękowali Bogu Ojcu za to dziecięctwo i za wszystkie momenty, w których On mówi o nas dobre słowo, tworzy dobrą myśl, dobre słowo w sercu drugiego człowieka. Bóg się przyznaje do mnie i do Ciebie w sercu drugiego człowieka. Chciałabym, żebyśmy podziękowali za to Bogu, szczególnie myśląc o tych momentach, o których nie mamy pojęcia. Jak wiele razy On to zrobił, jak wiele razy ocalił nas przed jakimś złem, właśnie wypowiadając dobre słowo o mnie, o Tobie. Podziękujmy dzisiaj za tę miłość Ojca. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Kochamy Cię, Ojcze, dziękujemy Ci, Ojcze. Amen. Drodzy, zapraszam Was jeszcze do kolędy wśród nocnej ciszy i trwajmy dzisiaj całą tę niedzielę w wielkim wyznawaniu miłości wobec Boga Ojca i w wielkim dziękuję za dar Jego miłości. Do zobaczenia i pięknego dnia.